O Boże, dobra. Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, Cat Mario. To jest taki special na 1000 widzów i zgadzam <laughs> ja tą jakość, ale tylko tak mogę to nagrać. No i cóż, zaczynamy. Podobno to jest bardzo ciekawa gra. Widziałem kilka poziomów tylko i nie wiem, co się będzie działo, bo oglądałem to jakieś pół roku temu, tak więc uwaga. Okej. Okej. <laughs> Dobra. Już muzyczka z rana, bardzo fajnie. <laughs> What the fuck? Jakby co, dzisiaj mam zarobisty humor, tak więc okej, do nagrywania. <laughs> Dobra, spokojnie, to są monetki, nie ma lipy. O, dobra, uciekamy, nie ma co. Ej, no, już tu trolują. Coś tu jest? No co? <laughs> Boże, dobra, czyli początek trzeba przebiec, to przebiegamy. A, gad, lecimy, lecimy. Nie, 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 spokojnie teraz, spokojnie. Przejdźmy sobie górą. Dobra. Tutaj na spokojnie. No! <laughs> O Jezu, jakie to jest głupie. No, 10 minut sobie nagram to, później może jakiś następny odcinek. Taka inna seria na 10, na Boże, 10, na 1000 widzów. Mam nadzieję, że się to wam wszystko spodoba, tak więc fajnie. A tutaj, tu chyba z tego co wiem to będzie jakiś grzybek. Coś mi to dało? No, a, pff, a, pff, lol. Dobra, spokojnie. Wiedziałem, wiedziałem, dobra. Spokojnie. Jezu. Trollu. Jest! A to? Co to daje? Gwiazdka! A... Okej. <laughs> Ja to w ogóle nagrywam? Nagrywam. O może zobaczycie Audacity przez chwilę. Dobra, trudno. Checkpoint jest. A tutaj? Co tu jest? To jest, pokażcie mi. No! <laughs> Minus jedno życie, Jezu. Monetka. Przeskoczymy tu. Tu coś jest? Monetka. Tu monetka. Tu coś jest. Dobra. Coś wyskoczy. O, widzieliście? Co, logicznie. Nie wiem, czy coś, czy nie. A tu nie można, dobra. Tam nie będę <laughs> Naprawdę.
Jezu, no kiedy jest głupie. Dobra, skaczemy tu. Tu. Teraz tu chyba było, tak. Dobra. Już mamy system rozpracowany. Ta seria będzie jakieś 6 odcinków, to akurat na właśnie ten co będzie. Tutaj chyba coś spadnie. Tak wiedziałem! Fuck! Głupie! Fuck. Dobra, ciśniemy. Dobra. Dobra, tutaj teraz. Skoczymy tutaj i tu. Dobra. Tutaj. Coś spadnie. Czas spokojnie. Dobra, dobra, jest okej. Niech one tutaj przejdą. Mogę tu zejść? Nie, teraz nie mogę. One się zablokują? Nie, nie zablokowały się. Tu chyba coś będzie leciało, tak myślę. No! Ja pierdzielę. Już to widzę, że jeden odcinek będzie na więcej niż 10 minut. Tak z moim lamieniem. No naprawdę trzeba zobaczyć, jak tą grę się przechodzi, bo... A nie, nie będzie wtedy takiego fanu z tego. Dobra, to już wiem, że tu będą spadały. Chyba po tym będą. Tak, po tym, dobra. Teraz spokojnie. Hop.